No ale powiedz mi prawdę. Nie będę zła.
Idę, misiaczku, na piwo do baru.
Po co do baru? W lodówce na ciebie czekają dwadzieścia cztery piwa z dwunastu różnych krajów.
Ale w barze, misiaczku, podają w zimnych kuflach.
Ach, mój robaczku, specjalnie dla ciebie kupiłam najlepszy kufel do piwa. Zmroziłam go do odpowiedniej temperatury i czeka na ciebie w zamrażarce.
Ale w barze, kochanie, to jest ten klimat. Przekleństwa, niewyszukane komentarze.
Słuchaj, gnoju, kupiłam ci dwadzieścia cztery pierdolone piwa, przytargałam je do domu, zapchałam zamrażarkę pierdolonym kuflem, stoję tu i pierdolę to, co już jest oczywiste. Do żadnego baru nie pójdziesz, ani dziś, ani jutro. Dotarło, idioto!
Szybkie pytanie. Skoro cztery jajka gotują się cztery minuty, to ile zajmie gotowanie ośmiu jajek?
Osiem minut.
Na podstawie jakiej logiki na to wpadłaś?
Na podstawie logiki garkowej, w naszym garku naraz mieszczą się tylko cztery jajka. Kochanie, zjesz dzisiaj kanapeczki ze swoim ulubionym pasztetem?
Nie. Dzisiaj zjem sam. W salonie. Ten sąsiad spod piątki,
No.
on chyba spał z wszystkimi kobietami z naszej klatki poza jedną.
To musi być ta Kowalska. Spod trójki. Kochanie, bo wiesz, moja mama przed snem to zawsze mnie trochę popieściła.
Przecież ja nie będę o pierwszej w nocy leciał po twoją matkę.
Halo, pogotowie? Mój mąż połknął igłę. Mhm. Okej. Halo, pogotowie? To znowu ja. Już nie musicie przyjeżdżać. Znalazłam drugą.
Na podstawie y, logiki garnkowej w naszym garnku mieszczą się tylko osiem jajek.
Cztery. <laughs> Będzie cztery naraz!
A jest siedem.
Dobra, no, no nieważne ile tam jest. Dobra, to
Nie no, skoro cztery jajka gotują się o, y, cztery minuty,
cztery minuty. To osiem jajek.
to osiem jajek gotuje się osiem minut.
No. Ale jakbyś miała większy garnek, to osiem jajek jesteś w stanie wsadzić naraz i ugotują się też cztery, nie? O co chodzi?